Witajcie, drodzy fani Hearthstone. Usiądźcie i posłuchajcie opowieści o knowaniach Ligi Zła.
Więc zastanawiacie się pewnie, po co was tu zebrałem. Już śpieszę z pomocą i wszystko wyjaśniam. Wciąż ośmieszają nas ci bohaterowie. Lecz czas na zmianę ról. Ci wredni śmiertelnicy, co mieszają nam szyki, nareszcie poznają nasz ból. Uknułem bowiem niecny plan, stąd właśnie zaciśnięta pięść. I każde z was dopnie celów swych, jako jedna tej pięści część. Że co? W porządku. No to jeszcze raz. Choć plany nam poszły Tak, tym razem sięgniemy.
Z hukiem? Po świecunie?
Nie, coś więcej!
Tak widzę, co zrobić chcesz.
Haha, doskonale!
Połączmy siły, by wrogów rozbiły.
Poznajcie intrygę genialną i podłą do cna, by na własność mieć cały Dalaran! <laughs> Tym zasłynie Liga Zła!
Pierwszym dodatkiem Roku Smoka będzie Wyjście z cienia. Któż wychodzi z cienia, zapytacie? Odpowiedź jest prosta. Pięciu złoczyńców, których mieliście okazję poznać w poprzednich dodatkach. Postanowili zjednoczyć swe siły pod wodzą najokrutniejszego z nich, Rafaama, z dodatku Liga Odkrywców, i zdobyć latające miasto magów Dalaran. Dodatek ma wprowadzić 135 nowych kart. Wśród nich pojawi się nowe słowo kluczowe dwuczar, które dodaje do naszej ręki kopię zagranego zaklęcia, nowy typ kart, intrygi, które rosną w siłę z każdą turą, i sługusy, stronnicy 1-1 z potężnymi umiejętnościami. Wśród kart pojawią się również członkowie ligi. Wiemy już, że Rafaam będzie legendarnym stronnikiem dla Czarnoksiężnika, zaś Madame Lazul będzie portretem dla klasy kapłana. Pozostaje trzech złoczyńców: Wiedźma Złagata, Doktor Hook i Król Trzęsibrzuch. Z tej trójki tylko Król Koboldów nie był Hero Cardem, czyli kartą bohatera, więc można domniemać, że jeżeli Blizzard nie zrezygnował z pomysłu tworzenia jednego Hero Carda na dodatek, to Trzęsibrzuch jest na tę kartę najbardziej prawdopodobnym kandydatem. Pojawiło się również kilka innych potężnych kart, takich jak te.
Wraz z zapowiedzią pierwszego dodatku z trylogii Blizzarda do sklepu trafiły dwa zestawy przedsprzedażowe. Pierwszy to zestaw Wyjście z cienia, zawiera 50 nowych pakietów, rewers Klejnot Lazul i losową kartę legendarną. Drugi to mega zestaw Wyjście z cienia, kosztuje 30 euro więcej, ale zawiera 30 pakietów więcej, złotą losową kartę legendarną, rewers Klejnot Lazul i co najważniejsze, wspomnianą już wcześniej samą Madame Lazul. Co do jej plusów, to na pochwałę zasługują wspaniały dubbing, śmieszne emotki i genialny motyw muzyczny. Animacje są dobre, ale niewybitne. Jej minusem jest niestety to, co najważniejsze – art. Jest nieco prosty i w mojej opinii wąż i włosy wróżbitki mogły być wykonane lepiej. I to już wszystkie nowinki związane z dodatkiem Wyjście z cienia. Ja uciekam bronić Dalaranu. Niech król Lisz i wasi bohaterowie będą z wami.